Dzień dobry. Ja tyle co otworzyłam oczy. Jest piętnaście stopni, a jest godzina siódma dwadzieścia. Naprawdę wow. Zaraz budzę moje dziecko i śmigam zaprowadzać go do przedszkola. O, możecie sobie zobaczyć moje brwi zaraz po wstaniu, jak wyglądają. No mi się wydaje, że sztos, bardzo fajnie. Idę się zaraz szybko ogarnąć. Yy, trochę coś porobię z włosami, nie wiem, wczoraj je farbowałam, więc są fajne, takie świeżutkie, więc zaraz je trochę przeprostuję, pomaluję się yy, i po dziewiątej umówiłam się z moją koleżanką. Więc mam nadzieję, że bardzo miło spędzimy sobie czas. Yy, ma być pogoda ładna, tak samo jak wczoraj. Może ewentualnie trochę pokropić, ale to taki deszczyk to nam nie straszny. Także Słonka ma nawet jeszcze nie umyłam zębów. <laughs> Nie wiem, czy na YouTubie się o tym mówi, że jak osoby już wstają, to jest takie oczywiste, że jak przed chwilą wstałam, zarzuciłam szlafrok i wyszłam z łóżka, to <coughs> to nie mam jeszcze zębów. No, ale przecież wy tego nie czujecie, no to... A w ogóle jakaś... Co za, za dziwna rozmowa mi się włączyła. Idę sobie zrobić kawę, może zdążę chociaż sobie kawę tak po mojemu wypić w domu, bo te w knajpach nie zawsze mi smakują. No i budzę malutkiego. On zawsze jeszcze chce sobie z piętnaście minut poglądać bajek, więc zawsze go chwilę wcześniej budzę. Sam tak chce, także. Dobra, bye. Do potem. Czy tylko dla mnie ten łyk kawy rano? O, gumka do włosów i kubek, teraz to zauważyłam. Czy tylko dla mnie rano kawka? Ach, ten pierwszy łyk to jest jakieś marzenie. O, właśnie, a co do tego, że leży tu kubek i gumka. To zostało z wieczora, to jest kubek mojego męża z herbaty. A gumka moja z włosów, jak szłam spać, to rozpuściłam włosy, bo jeszcze ładowałam zmywary, właśnie zaraz wyładuję. Ładowałam zmywary i ściągnęłam gumkę, żeby mi się tutaj, wiecie, nie odbiło, bo chcę sobie lekko poprostować <coughs> przez noc, żeby mi się nie odbiła gumka na włosach, bo to później gorzej się prostuje. A, a jak macie rano w domu? Macie taki nieogar, bo wieczorem nie ogarniacie? Dajcie znać, bo jestem bardzo ciekawa, czy jesteście raczej tym typem ludzi, którzy ogarniają wieczorami, żeby wstać rano i mieć czysto. Bo ja y, ogarniam wieczorem, żeby rano wstać i móc cieszyć się czystym mieszkaniem i tym, że wstanę i robię sobie kawkę, jest czysto i jest miło po prostu tak zacząć dzień. Nie wiem, jak wy. Jedyna rzecz, którą trzeba zrobić, to y, opróżnić zmywarę, bo wieczorem ją zawsze włączam, ale to tyle. A tak to tutaj nic nie ma, nic nie leży, nie jest rozwalone, rozlane.
Naprawdę, jak mi byście nie wierzyli, to możecie sobie zobaczyć. To jest uporządkowane, wszystko leży na swoim miejscu. W kuchni tak samo. Nie wiem, czy będzie widać, wszystko leży na swoim miejscu. Tu się wydaje, że jest taki rozgardiaż, ale to po prostu mam dużo rzeczy postawionych, bo tam jeszcze nie ma półek. Jeszcze sporo rzeczy nie ma, może tak umówmy się. Mm. Dobra, idę się ogarnąć. Pytałam się Was dzisiaj, czy potraficie wyjść bez makijażu, bo ja właśnie bez makijażu dzisiaj wyszłam. Mam tylko B B, B B krem i pomadkę. Taki z filtrem B B krem. Kupiłam sobie bułę, usiadłam na ławkę w parku. Zjem bułę w ciszy, w spokoju, w słoneczku, wiecie jak zajebiście. To się nazywa rozpocząć dzień. Mm, jestem sama. Zajebiście. Posłuchajcie, jak ptaszki śpiewają. Kupiłam jeszcze sobie mm, w Żabce świeżo wyciskany sok. A za mało. <laughs> Zaraz wam pokażę. Bardzo go lubię, często go kupuję do pracy. Granat, malina, agawa. No, oczywiście nie bawię sobą, więc mam jeszcze mm, podwieczoreczek. Mam ptysia. Czajcie tak mieszkać w Hiszpanii, a codziennie tak rozpoczynać dzień? To się nazywa życie, a nie wegetacja. Zajebisty dzień. Nie, to jest dziesięć dziewiąta. Nie ma żywego ducha, powiem wam. Bo wszyscy ludzie są w pracy, co nie? Dobra. Kończę moje wypociny. Wcinam bułę, popracuję trochę na telefonie. Piję soczek, zjem ptysia. I lecę dalej.
Dobra, i mamy wszystko na patelce. Czekamy teraz, aż to się wszystko zmniejszy. Podsmażamy i tu dodajemy dużo różnych przypraw. Zaraz Wam pokażę, jakich ja będę używała, co będę tu dodawała. Często się mnie pytają ludzie, a jakie przyprawy, a jakie przyprawy? No to jakie przyprawy? Ja wszystko daję na oko i na wyczucie. Daję na przykład kolendrę. To sobie wsypię. Jak widzicie, wszystko na oko. Dam sobie do tego kurkumę. Naprawdę wszystko walę na oko. To nie jest na zasadzie łyżeczek. Widzę po prostu, ile mam jedzenia, ile jest tego dania i wtedy wsypuję. Wiadomo, czasami mi się zdarzy, że coś przedobrzeje. E, imbir. To są takie standardowe przyprawy, które naprawdę przeważnie daję. E, mam tu do grilla taką, to są różne zioła. Więc taką mieszankę tych ziół, one fajnie do warzyw jak najbardziej pasują. Bazylię. Tam pewnie też jest bazylia, ale ja lubię dużo. Lubię dużo bazylii. E, zioła prowansalskie to nie, bo tam było dużo tych ziół. Szarlotka to nie. E, to nie, to nie. Miałam jeszcze taką super... O, mam tutaj e, suszoną natkę pietruszki, więc wrzucę resztkę.
Ja będę królował.
Dobra, kochanie, okej. Mm, I na przykład jeszcze do tego tikkę masalę miałam tu taką przyprawę. Nie wiem, czy ją tu teraz znajdę. Mm, na pewno jeszcze pieprz cayenne. Czyli pieprz cayenne, o, bo nie dodaję żadnego pieprzu zwykłego, później tylko to i to mi starcza. I tego już daję, no mało, uważam ile tego wsypuję, bo można przegiąć pałę. O, i mam taką przyprawę, która bardzo mi podeszła i to jest y, garam masala przyprawa. I tu jest pełno różnych takich zaromatyzowanych i tego też nie daję dużo, bo to jest takie specyficzne. To jest w takiej małej saszetce i naprawdę tego wystarczy tak na czubek łyżeczki, jak widzieliście ile wsypałam, żeby to zmieniło smak i miało taki bardziej orientalny. Także fajna przyprawa. No i do tego sól. Sól.
Tak mniej więcej, a później jeszcze sos sojowy. Wszędzie mam napisy, możecie sobie zauważyć.
Twoi widzy?
No. <laughs> Sól, pieprz, wszystko mam podpisane, dlatego że jak się wprowadziliśmy i były nowe szafki, to mój mąż kompletnie nie wiedział, gdzie co dałam. Więc tak zostało, po prostu wszystko mam w szafce podpisane. I jeszcze dam trochę słodkiej papryki. Teraz to wszystko wymieszam, nie będę tego przykrywać. A, i dodałam jeszcze trzy ząbku, ząbki czosnku, tu posiekałam, bo zapomniałam Wam powiedzieć. I to wszystko teraz niech zmięknie. Na koniec dodam pasatę pomidorową, albo mam tam takie pomidory w słoiku. E, I to wszystko się udusi, przydusi, tak zmiękczy i będzie taki pyszny sosik leczo. Można to do ryżu, można same z bułą, można do makaronu, nawet jak kto woli. Także czekam, aż się zrobi i voila. Witajcie! Jesteśmy dzisiaj domowi, ponieważ pogoda nas nie rozpieszcza od rana. Padał deszcz, teraz dalej trochę kropi, niby trochę jest słońce, niby nie. Robimy właśnie takie trochę a la leczo, albo do ryżu, albo do makaronu, kto z czym woli, albo do bułeczki. Różnie ludzie jedzą. Mój synuś, przepraszam, mój synuś sobie tam koloruje.
No, jak widzicie, to Spider-Man i jakiś bohater, nie wiem, jak się nazywa.
Tak, koloruje sobie. Ja ogarnam sobie całe pranie, wyszłam z wszystkiego, biorę właśnie jeszcze tylko mojemu mężowi buty. Mm, także bardzo się cieszę. Jestem czysta, że tak to ujmę. No, mm, pokazałam Wam wcześniej, jak robię leczo. Mniej więcej właśnie tak to wygląda zawsze. No i robię je bez mięsa. Także no. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze dograć dzisiaj kawałki mierzymy z różnymi, znaczy się dograć, nagrać to w końcu. Zaraz to skończę leczo i będę się szykowała do mierzymy, żeby nagrać dla Was film. Mam nadzieję, że się cieszycie.
Więc widzowie, widzimy się, jak mama zrobi leczo.
<laughs> Także no, widzimy się, jak zrobię leczo. Dobra, mam dla Was kolejną polecajkę. To jest sos do makaronu i on jest również z Aldika. Wyprodukowany w Niemczech z pomidorów i miodu z Unii Europejskiej, bla bla bla. Bardzo fajny ma skład i go właśnie dodaję całego, ponieważ mam tylko mm, sos pomidorowy, y, taką pasatę, ale taką, co nie lubię do lecza dodawać, tylko do spaghetti. Y, a to smakuje super, Wam powiem, więc jeżeli gdzieś macie, nie wiem, o teraz będzie widać, macie możliwość y, i macie Aldika, to spróbujcie sobie i kupcie ten sos. Bardzo dobry, Wam powiem, jest. Nawet y, sam doprawić troszkę na ostro i do tego makaron kluchu gotować i powrzucać krewetki nawet. Powiem Wam, naprawdę spoko. I nawet powiem Wam, do spodu, do pizzy też będzie bardzo dobre. Także łapcie pomysł i kupujcie. No i zobaczcie, jakie pyszne leczo. Wszystkie warzywka tu mamy. Wszystko pięknie, elegancko widać, jest przepyszne. I do tego wczoraj Wam pokazywałam ten chlebek, co kupiłam, garlic bread. I proszę bardzo, do tego dajemy sobie z boku dwie grzaneczki. Dajemy do tego sobie na górę bazylię. Proszę, jakie piękne danie.
Mmm, przepyszne będzie. Także ja zabieram się za jedzonko i polecam Wam zrobić szybkie, błyskawiczne, zdrowe i bez mięska. Powiedzcie mi, jak Wy, yy, na przykład jak zmieniacie pościel, to co robicie? Zmieniacie tylko i wyłącznie pościel, yy, w sensie oblekacie w nową, yy, czy już całe łóżko, czyli pod łóżkiem, koło łóżka wycieracie, myjecie razem z prześcieradłem, czy jak to u Was wygląda? Bo ja nie kumam ludzi, którzy zmieniają pościel i nie odkurzają od razu pod łóżko. Oczywiście, jeżeli macie wielgachne łoże małżeńskie, ciężkie, ważące nie wiem ile, no to okej, nie wiem, raz w miesiącu. Rozumiem. Ale tak jak ja mam łóżko, które spokojnie można przesunąć i nie ma z tym żadnego problemu, to nie czaję ludzi, którzy nie odkurzają koło łóżka, naokoło łóżka, pod łóżkiem, nie myją, nie ściągają od razu prześcieradła, nie odkurzają materaca. I to tak naprawdę siłą rzeczy nie trwa długo, bo to Wam zajmie około piętnastu do dwudziestu minut, no a później zakładacie czystą pościel na czyste łóżko, a nie tylko, nie wiem, przebrać poszewki. Nie wiem, nie rozumiem. Dajcie znać, jak to u Was wygląda, bo zawsze jestem ciekawa, czy to jestem jakaś rąbnięta, czy wszyscy tak robią. Czy tylko na święta się odkurza pod łóżkiem, <laughs> bo takie rzeczy też słyszałam, <laughs> także dajcie mi znać, jesteście który team. Team sprzątam całe łóżko, łącznie pod i razem z y, prześcieradłem, czy tylko powłoczki. Nawet słyszałam, że prześcieradło ktoś zmienia raz w miesiącu, a obleka pościel na przykład raz co, co drugi tydzień, co nie? No nie wiem, dajcie mi znać, jak to u Was wygląda. No a ja mam już czyściutkie łóżeczko, kanapę, znaczy tą, ee, jak to się mówi? Narzutę sobie też właśnie wyprałam, dałam ją tutaj, bo ona jest już prawie półsucha, więc mi doschnie. Czekam, aż wypierze się pościel, obleczymy sobie pościel e, i mam sypialnię wysprzątaną. Pokój Milana też już jest wysprzątany, więc się cieszę.
Ma.
Mm, co?
Patrz, od razu mam tu inaczej.
No, od razu jest czysto, widzicie? Milan sam mówi, że od razu jest inaczej.
Ale patrz, ale patrz, patrz mama, tutaj dałam to, tu dam to, tu, tu dam na dole ten cały bałagan, bałagan, co był na biurku, a tu, a tu mam tak czysto.
Proszę, jak czyściutko. No. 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 No widzicie, Milanek sobie sam sprząta. Proszę, jak sobie dziecko ładnie posprzątało biureczko.
A zobacz tu na, zobacz tu na dolunie.
No, ślicznie.
I nie będę miał tu bałaganu.
No i elegancko. Tak, aż Milan sobie sam sprząta w pokoju. Ja tylko grubszą robotę. Co mama robi w twoim pokoju? O!
Co tu pisze?
Odkurza i myje podłogę. A to dostaliśmy na... Mm, jak chodzi ksiądz po kolędzie, ale ty nie wiesz, jak ksiądz chodzi po kolędzie, bo nie pamiętasz, to po pierwsze, a po drugie była pandemia, więc nie chodzi.
A poczytasz?
Nie, nie da się już przeczytać, bo się rozmazały te literki tam. To już jakiś starszy obrazeczek. No, także się cieszę, u Milana też jest. Zmieniłam mu, bo on ma tutaj taki E, takie łóżko, e, jak to się mówi, drewniany taki domek. I tutaj zawsze nie ma takiego pustego materaca, tylko mu daję, e, normalnie to jest poszewka z kołdry, taką, którą autentycznie nie używam. I oblekłam mu taką poszewkę i ma tutaj.
No właśnie, i widzowie, i nie wiem, kim jesteście, ale na pewno ciocia ogląda.
Jaka ciocia?
Ala.
<laughs> Ciocia Ala, oglądasz nas? <laughs> Dobra, śmigam, e, pościel sobie jeszcze wrzucę drugą do prania. No i to będzie na tyle, jeżeli chodzi o moje ogarnięcie chaty na weekend, bo dzisiaj jest piąteczek. E, że miałam tyle wolnego, to byłam w stanie tą chatę ogarna, ogarniać codziennie, więc się cieszę, bo nie mam dużo, tylko mam dosprzątać po prostu. A pościel zmieniam raz w tygodniu i dlatego dzisiaj jest piąteczek, więc ją już zmieniłam. No, tyle. O, i mogę Wam teraz pokazać. Sobie kupiłam taki piękny w Pepco. Bardzo mi się podoba, jak ta świeca się tu pali w środku, bo tutaj jest na świecę. To jak ona się pali w środku, to super to wygląda. Bardzo mi się to podoba. Jak sobie to tutaj leży, to jest głośniczek, można sobie muzyczkę puścić. No i cieszę się, że jestem odrobiona, mam zrobione, gotowa na weekendzik. No, a że mamy majówkę, majówkę, a że mamy komunię teraz, to powiem Wam, że tak psychicznie pójdę y, czysta, że tak powiem, na tą komunię. No, a jutro trzeba iść do spowiedzi właśnie. Także, dobra, kończę na teraz i śmigam y, dorobić tam, jeżeli chodzi o pranie i coś Mileśka ode mnie chce.